Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie rozpakujemy OnePlusa Watch 2. Wear OS. Edycja Nordic Blue. No. Rozpakujmy. To na bok. No. Tak się prezentuje zegarek. Wyciągnijmy go stąd. No naprawdę ładny, naprawdę ładny. Zobaczmy, co jeszcze w pudełeczku. To. Tu kabel, nie kabelki, tylko instrukcja obsługi, to nas nie interesuje. Tutaj, co tu mamy, co tu mamy? Kabel do ładowania USB-A na USB-C i tutaj jest podstawka. Podstawka taka. Tu kładziemy zegarek, tu wpinamy USB-C kabel. Dobra. No i zegarek się prezentuje naprawdę, naprawdę ładnie. Tak. Z niebieskim skórzanym paskiem, ale domówiłem sobie jeszcze do tego czarny silikonowy zwykły. Także tyle w pudełku. Za dużo rzeczy nie ma, ale wszystko co najważniejsze. Dzięki!